Paweł Gawin, MVP spotkania finałowego, bohater, zastąpiłeś Nikosia. Powiedz mi, łatwiej z Nikosiem czy bez?
Szczerze mówiąc, ciężko powiedzieć, bo z Nikosiem jednak mam świadomość, że jest ta osoba w drużynie, która odciąży mnie od grania i w przypadku tak jak Golden Treasures zaczęli od połowy bodajże, czy na czwartą kwartę, zaczęli mnie podwajać na połowie i musiałem oddawać piłkę i z Nikosiem na pewno byłoby łatwiej, bo wziąłby tą piłkę i zagrałby sam, rzuciłby 40 punktów i być może to nie ja tutaj bym stał jako MVP finałów, tylko właśnie Nikoś, ale mimo kontuzji naprawdę dał z siebie wszystko jako trener na ławce, no, motywował nas i pomógłby nam w tym zwycięstwie. Bez niego byłoby ciężko to.
To jest takie pytanie retoryczne, bo ty jesteś młodym człowiekiem, wchodzisz w jakiś sport amatorski, bawiąc się jeszcze w zawodowy. Graliście dzisiaj z wielkimi brakami. Wierzyliście w tą wygraną? Tak szczerze.
Muszę szczerze powiedzieć, że Michał Bożomański przed meczem jako jedyny chyba, nie wiem czy jako jedyny, bo nie słyszałem opinii innych, ale ja myślałem, przychodziłem tutaj z nastawieniem, żeby zagrać dobry mecz i żeby pokazać, na co nas stać, bo byliśmy underdogami, zdawałem sobie z tego sprawę jeszcze w obliczu kontuzji Nikosia, a Bożomański w szatni przed meczem, 10 minut przed meczem mówił, że ten mecz jest nasz, że my to wygramy i zaczął nawet przypominać historię, jak grał w Licealiadzie i byli totalnie skazani na porażkę, a też wygrali jednym punktem, także wielkie brawa dla niego, że nie stracił ten wiary i cały czas ciągnął nas do przodu.
To teraz na żarty, czyli MVP jednak nie Gawin, a Bożomański, z tego co mówisz.
Poza boiskiem myślę, że tak, a na boisku też pokazał, na co go stać i też pociągnął drużynę.
Trochę taktycznie, bo wielkie braki, powiedz, na co uczulał Nikoś, na co Bożomański, na co wy chcieliście zwrócić uwagę, bo wiadomo, oni mają dużą przewagę pod koszem, u was są zawodnicy pod koszem, ale chyba troszkę słabsi. To był ten klucz, czy skupialiście się na, nie wiem, na każdym zawodniku pojedynczo?
Tak naprawdę wiem, że musieliśmy zwrócić uwagę na Damiana Marcinkowskiego, bo wiem, że on potrafi ciągnąć drużynę. Pociągnął zresztą w półfinale i doprowadził Golden do finałów. I do tego Michała Kalińskiego musieliśmy jakoś sobie z nim poradzić, bo no, nie oszukujmy się, nie mamy takiego wysokiego w składzie i musieliśmy właśnie drużynowo poradzić sobie z nim, dać radę. I nie wiem, co Ścibor tam powiedział wszystkim i jakie dał wytyczne w obronie, ale wiem, że ja zająłem się Damianem. Wydaje mi się, że w miarę dobrze realizowałem zadania, a Radek Gdziewa, Karol Krzosik i Grzesiu Cios właśnie dali sobie naprawdę radę pod tym koszem.
I Grzesiu Cios?
Nie pozwolili Kalinowi na zbyt wiele. Także wielkie brawa dla nich.
Dzisiaj mecz jeszcze, to będzie w szatni jakieś jeszcze dogryzania do Kalina, tam powiesz mu dziadu, młody rządzi?
No, czy ja wiem, może po meczu, przed meczem trzeba się skupić, no. Trzeba wygrać mecz, bo też ważny w drugiej lidze z Dąbrową i ewentualnie po meczu, jak nastroje będą dopisywały, to się pomyśli, ale z dziadem trzeba uważać.
Wiadomo, dzięki, gratuluję.
Dzięki wielkie.